Cześć, mam przed sobą czytnik Onyx Boox Leaf 2 i w tym filmie przedstawię działanie aplikacji Legimi. Aplikację zainstalowałem z Google Play. Wybieramy. Ups. Tak wygląda ekran startowy, czyli statystyki. Tu zachęcam mnie do wybrania abonamentu. Ostatnio czytane, najpopularniejsze. W drugiej zakładce, czyli katalog, możemy przeglądać. A tutaj jeszcze zwrócę uwagę na różne zachowanie w zależności od trybu odświeżania. W trybie normalnym mniej płynne, z migotaniem. Nie jest to dobry tryb do aplikacji. Tryb prędkości. No tutaj jest troszeczkę lepiej. Mamy tutaj <clears throat> bestsellery. A co najważniejsze, na górze możemy przeglądać według kategorii. Kryminał. Ustawić filtry, czyli e-booki są tylko w abonamencie, cena, tylko promocje. Damy zatwierdź. Jak wygląda taki opis książki? No, okładka. Przeczytaj fragment. Tu ładuje się natychmiast darmowy fragment i otwiera się w aplikacji. Okay. Tu mamy opis, popularność, oceny. Z tego poziomu, jeśli mamy aktywny abonament, możemy także dodawać e-booki na półkę. Poza przeglądaniem według kategorii filtrów możemy także e-booki wyszukiwać.
Też. A to jest półka. Jeśli mamy aktywny abonament, ja w tej chwili nie mam aktywnego, to tutaj mamy wszystkie e-booki, które dodaliśmy do naszego konta. Mam jedną książkę, którą kiedyś wrzuciłem bezpłatną. Zobaczmy, jak się spisuje aplikacja do odtwarzania e-booków. No, charakterystycznym kółeczko. No, układ tekstów jest całkiem przyjemny. Fizyczne przyciski działają. No, mamy możliwość zapisywania fragmentów, kopiowania, zaznaczania. Możemy dodać zakładkę. W tym celu wywołujemy menu i w ten sposób dodajemy zakładkę. Tu mamy opcję wyszukiwania w tekście, a tu ustawienia czcionki układu tekstu, co tutaj możemy zrobić. Trzy opcje tła. No i ten czarny tekst na szarym, biały na czarnym i czarno na białym mniej więcej. Zobaczmy, czy to ten. Tak. Tu możemy powiększyć i pomniejszyć czcionkę. No, zobaczmy, jak to wygląda, bo to następuje niestety irytujący efekt przeładowania strony. No, co jeszcze możemy także wybrać jeden z dostępnych krojów. Myślę, że konsolata chyba zawsze Sanchez była taką fajną czcionką.
Możemy wybrać marginesy w przedziale od 1 do 10%, ustawić interlinię i wyrównanie. Nie ma tych opcji ustawień tekstu za wiele. Tu mamy wyszukiwanie w tekście. Przechodzimy do fragmentu i przeszliśmy do danego miejsca w tekście. Tutaj możemy przeglądać spis treści, przejść do danego fragmentu, przejrzeć zakładki, cytaty, przejść do danego miejsca w tekście. No, jak widzimy, zmiana stron działa dość sprawnie. Możemy strony zmieniać przy pomocy fizycznych przycisków. Także ekran dotykowy, gest muśnięcia działają. Tutaj mamy suwak postępów czytania. <clears throat> Możemy jeszcze sprawdzić ten, jak w trybie regal. Ogólnie aplikacja, jeśli chodzi o samo czytanie, sprawdza się w miarę dobrze. Posiada najbardziej podstawowe funkcje. Ma jednak tutaj jeden mankament. W momencie, kiedy <laughs> zaczynałem nagrywać film, było tu 58%, teraz jest 54%. No, główny problem z aplikacją Legimi pobraną z Google Play to jest właśnie niesłychana prądożerność.
Aplikacja w zastraszającym tempie po prostu pożera energię. Zdecydowanie z jakiegoś powodu jest bardziej energochłonna niż ta sama wersja działająca na smartfonie. Więc to jest główna wada działania tej aplikacji na Onyx Boox Leaf 2. Z czego to wynika? Być może po prostu na czytniku, który ma system Android, brak jakiegoś modułu, który znajduje się na telefonach i smartfonach. Jakiś proces się nie może zrealizować i coś tam odbywa się w tle, co powoduje wzmożone zużycie energii. Tu mamy jeszcze ustawienia i warto sobie wyłączyć animację przy zmianie strony i włączyć zmianę strony przy pomocy przycisków głośności. Wtedy możemy korzystać z zmiany stron. Możemy także włączyć podział wyrazów, pozycję, widok pozycji książki, czas do końca rozdziału, wybrać motywy. I to by było na tyle, jeśli chodzi o aplikację Legimi na czytniku Onyx Boox Leaf 2. Dziękuję, na razie, cześć.